Kurczę, mogłem jednak nie pyskować do rodziców, to by mnie do tej Bydgoszczy nie wywieźli. Może przynajmniej kupię sobie jakieś gumy kulki w tym kiosku albo jakiegoś świerszczyka. Widzę, że jakiś frajer podpadł innemu frajerowi i teraz dają nagrodę za zastrzelenie chuja w pojedynku W W Z. Coś cię śmieszy chuju, hehehehe, tak się składa, że tak, w życiu takiego głupola nie widziałem, takiego dzbana, że największy dzban się przy tobie chowa, hehehehe. Wystarczy ci powiedzieć, że ma się dla ciebie starego zużytego kondona, a ty już padasz do nóg. Ja bym ci osobiście radził, abyś pocałował się sam w swoją dupę i wypierdalał stąd w pośpiechu. Taki twardziel jak ten ze Sweet Focia rozjebie cię włosem łonowym twojej teściowej. Facet ma cojones jak ty głupotę w mózgownicy, hehehe. No to się wkurzyłem, wezmę se to i powiem wszystkim, że kutafona rozjebałem. Tylko nikomu nic nie mów, bo cię odjebie. Chcesz gumę kulkę? Tak. To się ma. Strasznie mi się chce srać, pójdę tu i zapytam się, czy mogę się wyzać. A ten to kto? Srać mi się chce. Jebać, gram dalej. Witam serdecznie w burdelu chudego, czym mogę nie służyć? Wypieprzaj pan z tymi perfumami, to będzie dwanaście pięćdziesiąt hrywien Tadżykistanu. Czy można się tu nieźle wysrać u pani? Coś ci się kolego pomyliło, tu nie ma kibla. Nie chciałem tego robić, ale... Dawaj kibel albo nasram ci na fałdy czołowe. A teraz mów, gdzie tu jest sracz? No gdzie? Słyszałem, że na górze jest dziura w suficie, możesz z niej skorzystać. No, i tak ma od dzisiaj być przedwczoraj. Że co? Gówno. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Gdzie ta dziura? Zaraz zesram się w gacie. Rozwinę tego blanta, włożę pod te drzwi i zapytam się, czy tu jest ten sracz w suficie.
Oh, look.
Srać mi się chce, ee, wypierdalaj obsrańcu. O, dziura się pojawiła, no to sram. Ale najpierw sprawdzę, dokąd prowadzi kanalizacja. O ty zboczeńcu pierdolony, Halina, co ty tu robisz? A nic, tylko sram do wanny. A więc to tu jest ujście Gangesu. No to Adam Małysz. Głupi, dokąd idziesz? Do dupy, nie widać. Ciebie wyrucham, jak mi przyszyją pędzla. Szybko zapierdalać po promocję na piwo w Tesco. A a a a. Kurwa jebać to sranie, już i tak narobiłem w gacie. Szybciej kurwa koniu zwalony, bo mi piwa wykupią. Chuja nie piwa, głowa ci się chyba kiwa. W W Z Arnold tysiąc dwieście, najlepszy model na Dzikim Wschodzie. O kurwa dostałem. Chybiony wynurzony. Ale mam brudne szyby. Stefan, nie, nie umieraj, proszę, ależ proszę bardzo, co dwie dupy to nie jedna, mogę cię też odjebać. Chyba śnisz, chuju, nie wydaje mi się. Ups. Jebudu bububu. Mniam pyszne dżdżownice. Cieszę się, że ci smakują. O już czysta szybka. To na deser model Rambo trzy tysiące wpierdol z łaskotkami. Będę szybszy. Bum. Take your time. Bum. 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 Będziesz bulił za te przepadnięte piwa. Nie wydaje mnie się. Headshot. Oto pański akasa za obciągnięcie mi ee, to znaczy się za tego krzywoustego chuja. Dzięki elo i D S w pizdu. A z tym chujskiem co? Ile za niego, bo nie widać? A nie, to ogłoszenie z O L X-a ktoś wystawił, dwa tysiące za stary portfel, ok. Jeśli cię to zainteresuje, to jest jeszcze jeden, z podobnym fachem do twojego, też szuka tego, kto to?
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jestem.
Siemanko widzowie, to ja, piękny, hehe.